Czy wiesz, że pracodawca musi odpowiedzieć na Twój wniosek o pracę zdalną? W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku do Kodeksu pracy dodano rozdział dwa c regulujący pracę wykonywaną w formie zdalnej. Uzgodnienie pomiędzy pracodawcą a pracownikiem w zakresie pracy zdalnej może nastąpić podczas zawierania stosunku pracy albo w trakcie zatrudnienia. W przypadku trwania stosunku pracy pracownik może złożyć stosowny wniosek w formie elektronicznej lub w formie papierowej. Czy wiesz, że pracodawca musi odpowiedzieć na Twój wniosek w terminie siedmiu dni roboczych? I nie, nie może go po prostu zignorować.
No!
Jeśli odmówi, to musi to zrobić na piśmie i podać uzasadnienie. Dotyczy to zwłaszcza pracowników, którzy mają dzieci do czwartego roku życia albo opiekują się osobą z niepełnosprawnością. W takich przypadkach odmowa pracy zdalnej musi być naprawdę dobrze uzasadniona. Pamiętaj, masz prawo do pracy zdalnej, a pracodawca nie może udawać, że nie dostał Twojego wniosku. Zapisz ten film i podziel się z kimś, komu może się to przydać.